Trzeci w historii Puchar Polski dla piłkarek ręcznych z Lubina.
Wielkie, wielkie brawa dla wielkiego Zagłębia Lubin.
Siedem ton zakrętek zebrano podczas kolejnej akcji charytatywnej w Lubinie.
Lista osób, które są w potrzebie i potrzebują naszej pomocy, a jak widzicie, są to nasi sąsiedzi, tak? Przyjaciele, koledzy, sąsiedzi z bloku, jest naprawdę duża.
Majka Groman, witam w poniedziałek dwudziestego piątego lutego i zapraszam na informacje. A zaczynamy niezmiernie optymistycznie. Lubin ma kolejne trofeum sportowe. Piłkarki ręczne K G H M Metraco Zagłębie Lubin udowodniły, że nie zawodzą, zdobywając trzeci w historii Puchar Polski. Lubinianki w Gdyni najpierw rozgromiły miejscowy Łączpol trzydzieści do dwudziestu, a następnie w wielkim finale po emocjonującym meczu pokonały S P R Lublin dwadzieścia sześć do dwudziestu jeden.
Wielkie, wielkie brawa dla wielkiego Zagłębia Lubin. Dziewczyny pokazały, kto rządzi w Polsce. Będziemy teraz przygotowywać się do meczów play-off, play-off i w walce o tytuł Mistrza Polski. Mam nadzieję, że z takim samym skutkiem jak w meczach o Puchar Polski. Dziewczyny dały z siebie wszystko, naprawdę. Aż szkoda, że zawodnicy mojej drugiej drużyny w pięćdziesięciu procentach nie walczą tak jak one.
Więcej na ten temat w sporcie tuż po informacjach. Lubińska policja poszukuje kierowcy, który potrącił siedemnastolatkę i uciekł, nie interesując się stanem zdrowia poszkodowanej. Do zdarzenia doszło w sobotę nad ranem przed jedną z lubińskich dyskotek. Policja przesłuchała świadków, jednak do tej pory niestety nie udało się zatrzymać sprawcy.
Około godziny czwartej nad ranem kierowca samochodu marki Peugeot wjechał na chodnik przed klubem P cztery w Lubinie i potrącił siedemnastoletnią dziewczynę.
Doznała ona złamania kończyny dolnej, trafiła do szpitala. E, Tutaj kierowca nie pofatygował się, aby wysiąść z samochodu i zobaczyć, co tej dziewczynie się stało. Spokojnie sobie z tego miejsca odjechał, po prostu uciekł.
Policja przesłuchała świadków, jednak do tej pory nie udało się ustalić nawet typu samochodu, którym kierował sprawca. Funkcjonariusze apelują do wszystkich, którzy mogą mieć jakiekolwiek informacje w tej sprawie.
Coś, co na przykład dla osoby, która jest świadkiem takiego zdarzenia, może się wydawać nieistotne, dla nas będzie bardzo ważną informacją, która się może przyczynić do ustalenia sprawcy tego czynu.
Za spowodowanie wypadku i ucieczkę z miejsca zdarzenia mężczyźnie grozi kara nawet do czterech i pół roku pozbawienia wolności.
siedem ton zakrętek sprzedanych za sześć i pół tysiąca złotych. To wynik kolejnej już zbiórki plastikowych nakrętek w powiecie lubińskim. Dzięki pieniądzom zebranym podczas akcji dofinansowano zakup dwóch wózków inwalidzkich oraz podnośnika dla ośmioletniej Alicji.
Dwudziestojednoletni Dawid, który cierpi na porażenie mózgowe, na dzisiejszą konferencję dotarł już na nowym wózku inwalidzkim. Jego zakup był możliwy między innymi dzięki akcji zbierania nakrętek.
No, jesteśmy zadowoleni, zadowoleni, bo są nowe wózki, tamte już są zniszczone, mniejsze, także mówię, no, można wychodzić na spacery z dziećmi, na zajęciach można wsadzać dziecko.
Ze sprzedaży ponad siedmiu ton zakrętek organizatorzy akcji uzyskali około sześć i pół tysiąca złotych. Kwota ta pozwoliła na dofinansowanie zakupu wózków dla Marianny i Dawida. Pozostałe pieniądze przeznaczono natomiast na podnośnik dla ośmioletniej Alicji.
Jest dzieckiem leżącym, niechodzącym, upośledzonym w stopniu głębokim. Wymaga stałej opieki całodobowej. Także taki podnośnik. Ja mam metr pięćdziesiąt dwa wzrostu. Ona jest o jedyne pięćdziesiąt centymetrów niższa ode mnie, także dzięki temu podnośnikowi będę mogła ją swobodnie transportować do wanny, żeby ją wykąpać, do drugiego pokoju, przełożyć na materac.
A dzięki temu, że mieszkańcy naszego powiatu tak włączyli się czynnie w tą akcję, coraz więcej osób zbiera, za co bardzo serdecznie jeszcze raz dziękujemy. Mogliśmy pozwolić, tak, tym rodzicom, aby zakupić sprzęt, sprzęt specjalistyczny. Lista osób, które są w potrzebie i potrzebują naszej pomocy, a jak widzicie, a są to nasi sąsiedzi, tak, przyjaciele, koledzy, a sąsiedzi z bloku, jest naprawdę duża.
Najwięcej, bo aż pół tony zakrętek zebrali wolontariusze i mieszkańcy Naroczyc w gminie Rudna. Nie zawiodła także firma A G Eko, która po raz kolejny przyłączyła się do akcji.
Zaangażowanie było pełne, czyli włączyły się wszystkie placówki e, Lubina, nie tylko Lubina, ale również gmina Lubin, e, gmina Chocianów, e, gmina Ścinawa.
To już druga akcja zbierania nakrętek w powiecie lubińskim. Pieniądze z poprzedniej przeznaczone zostały na pomoc choremu na białaczkę siedmioletniemu Piotrusiowi. Organizatorzy zachęcają do dalszego zbierania nakrętek, bo kolejna akcja ruszy za kilka dni.
Oglądają Państwo informacje, w których za chwilę jeszcze o badaniach dla palaczy, za które zapłacił Związek Gmin Zagłębia Miedziowego. Powiemy także, kto zwyciężył w konkursie na sołtysa roku w gminie wiejskiej Lubin. U dwunastu z sześciuset czterdziestu czterech przebadanych palaczy wykryto w płucach zmiany nowotworowe. Lubiński Medicus na zlecenie Związku Gmin Zagłębia Miedziowego przeprowadził komputerową tomografię płuc u osób po pięćdziesiątce, które przepaliły w swoim życiu minimum dwadzieścia tak zwanych paczkolat. Lekarze przestrzegają, rak płuc jest jednym z najzłośliwszych nowotworów. Tylko wykrycie go we wczesnym stadium daje szansę na wyleczenie.
Mieszkańcy Związku Gmin zostali poddani badaniom spirometrycznym i niskodawkowej tomografii komputerowej płuc. Pomogło to wykryć u dwunastu osób zmiany nowotworowe. Lekarze zwrócili uwagę na fakt, że osiem osób spośród tej dwunastki zdołało wcześniej rzucić palenie, a mimo to zmiany wystąpiły.
To świadczy o tym, że najlepiej w ogóle nie palić. A jeżeli ktoś ma rzucić, to im wcześniej, tym lepiej. Bo yy, nie jest, żeby ten proces nowotworzenia, nowotworu rozwijał się w płucach, to okazuje się, że musi być odpowiednia dawka, tak jakby ilość wypalonych papierosów i taką graniczną liczbą jest dwadzieścia paczkolat.
Program był więc skierowany do osób powyżej pięćdziesiątego roku życia, które mają na swoim koncie minimum dwadzieścia paczkolat. Jeden paczkorok to okres trzystu sześćdziesięciu pięciu dni po dwadzieścia papierosów dziennie. Specjaliści podkreślają wagę badań profilaktycznych, szczególnie jeśli idzie o nowotwory płuc, na które są narażeni najbardziej palacze. U dwóch osób wykryto guzy o wielkości ponad dwóch centymetrów.
Rak płuca jest bardzo złośliwym rakiem i tylko wykrycie małej zmiany guzowatej, najlepiej jednej, jednej półtora centymetrowej, daje szansę na wyleczenie. Każda zmiana powyżej dwóch centymetrów to rokowanie jest bardzo, yy, bardzo złe, a przeżywalność u takich pacjentów pięcioletnia to jest niecałe pięćdziesiąt procent.
Stąd też projekt Związku Gmin. Włodarze ośmiu samorządów wzorem Gdańska czy Poznania postanowili sfinansować takie badania swoim mieszkańcom.
Dowiedzieliśmy się, że ci ludzie, jeśli nie byliby przebadani, a, a rozwijałaby się ta choroba, mogliby wręcz niestety mogłoby być ich życie zagrożone, a więc z burmistrzami, wójtami uznaliśmy, że również taki program zaopiniujemy w Warszawie, rozpiszemy konkurs, no i tu wygrała firma Medicus.
Koszt takiego badania to około dwieście złotych. Palacze ze Związku Gmin mogli jednak skorzystać z tomografii płuc bezpłatnie.
Trudno decydować, czy to jest dużo, czy to jest mało, bo to w zależności dla kogo. Są rodziny, dla których kilkaset złotych to jest bardzo dużo i nie zdecydowałyby się na takie badania. A więc dla tych osób na pewno warto było ten program przeprowadzić.
Zgłosić się mógł każdy mieszkaniec Z G Z M, który spełniał kryterium wieku i ilości wypalonych w życiu papierosów.
Wysłaliśmy kilkanaście tysięcy zaproszeń. Wszystkie zaproszenia trafiły do każdego gospodarstwa na terenie ośmiu gmin Związku Gmin Zagłębia Miedziowego.
Z G Z M przeznaczył na ten cel sto czterdzieści tysięcy złotych. Oprócz tomografii palacze mogli się dowiedzieć od specjalistów, co zrobić, by zerwać z nałogiem. dwanaście osób, u których wykryto zmiany, zostało skierowanych na dalsze szczegółowe badania do poradni pulmonologicznej, a następnie na konsultacje trakochirurgiczne.
Zdzisław Chudy z Czerńca został sołtysem roku dwa tysiące dwunastego w gminie Lubin. Laureat pierwszej nagrody pokonał dziewięciu kontrkandydatów. Drugie miejsce w konkursie zajął Andrzej Bartnik, sołtys Kłopotowa, a na trzeciej pozycji uplasował się Stanisław Jasion z Miroszowic.
Sołtys Czerńca swoją funkcję piastuje już od trzydziestu lat. Przyznaje, że to niełatwa praca, ale dająca wiele satysfakcji.
Powinien takie cechy posiadać, że powinien współpracować z mieszkańcami, i wsłuchiwać się w ich potrzeby i tak dalej. No i zachęcać do różnych działań, żeby po prostu dla dobra swojej miejscowości.
Starają się sołtysi, szczególnie teraz, kiedy mamy fundusz sołecki, jest to zainteresowanie dużo większe, ale e, motywuje właśnie to do pracy sołtysów. No sołtys, sołtys to jest organ wykonawczy jednostki pomocniczej z mocy ustawy e, wójta, więc tu współpraca teraz bardziej jest y, ściślejsza.
Konkurs składał się z dwóch etapów. W pierwszym wzięli udział internauci i to ich głosami wyłoniono pierwszą dziesiątkę. O ostatecznych pozycjach wielkiego finału zadecydowała kapituła konkursu.
Ja na przykład oceniałem uczestnictwo sołtysów w sesji i na podstawie tego, tych wyników myślę, że w, w tym roku zmobilizuję do większego uczestnictwa w sesji wszystkich sołtysów, bo to jednak warto chodzić na sesję, warto zabierać głos i mo- mobilizacja myślę, że będzie dosyć duża.
Oprócz nagród rzeczowych i upominków zwycięzca konkursu Sołtys roku dwa tysiące dwunastego wejdzie w skład delegacji Gminy Wiejskiej Lubin, która odwiedzi partnerską gminę Sathonay-Camp we Francji.
W tym wydaniu informacji to już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.